Sprawdzenie poprawności działania urządzeń sterowniczych oraz mechanizmów bez obciążenia. Polega to na tym, że podejdziemy sobie tutaj i w momencie, kiedy żuraw jest wyłączony, tak, i go sterowanie dokładnie, sprawdzę, czy te dźwignie wracają do położenia wyjściowego. Czyli widzimy, że sprężyny zwrotne działają. Poproszę pilota i w tym pilocie zrobię to samo. Tak, wezmę i sprawdzę, czy te przyciski wracają do położenia wyjściowego. No wracają, wszystko jest ok, tak? Ale teraz sprawdzimy sobie po uruchomieniu żurawia, jeżeli ja nacisnę tutaj do góry, to czy faktycznie wysięgnik pójdzie do góry. Ja teraz pójdę do samochodu, włączę, proszę to przytrzymać. Włączymy sterowanie. Tak. Tu włączymy też sterowanie. Proszę odejść od żurawia, nie wolno stać pod nim. No i teraz pompa jest rozłączona?
Bracia ściągało na środku.
Na żurawiu nie jest wciśnięty włącznik bezpieczeństwa?
Nie. Tak jest, wyłącznik bezpieczeństwa był wciśnięty, sam go wciskałem. No i widzimy, tak, to jest, działa do góry, do dołu, obrót. Tak, i w zależności, czy wychylę to delikatniej, czy mocniej, tak, to ruch jest szybki, wolny, działa płynnie, więc urządzenia sterujące działają poprawnie. Został do sprawdzenia wyłącznik stop. W tym celu będę na przykład podnosił do góry i nacisnę wyłącznik stop. I sprawdzę, czy działają pozostałe. I działają, tak? I teraz mogę przejść do sterowania z rozdzielacza. Zmienię sobie na sterowanie z rozdzielacza. Tak samo. Tak, widzę, że działa. Działa zgodnie z ruchem kierunków oznakowanych. Naciskam wyłącznik stop. Wszystkie ruchy są wyłączone, czyli urządzenia sterujące, w tym wyłącznik stop, działa w sposób prawidłowy. Dziękuję bardzo.